Witaj, z tej strony Maciej Mazur i w tym wideo powiemy o jednym fajnym pomyśle. Na początku kilka słów wstępu takich ogólnych, mianowicie jeśli mówimy o działalności w internecie, czy działalności w biznesie MLM, czy działalności akurat stricte w TWR-ze, często pada takie hasło dochód pasywny, tak? Czyli taki, przy którym nawet bez ingerencji często naszej czasowej włożonej pracy, na początku ta praca jest wykonywana do momentu, kiedy ten dochód jest tworzony, a już w pewnym momencie tak naprawdę nasza praca może być przy tym minimalna albo nawet żadna, tak? Czyli to jest dochód pasywny. Teraz powiem o czymś związanym właśnie z dochodem pasywnym, o takiej czynności, która może w sposób pasywny dla Ciebie, czyli bez udziału Twojej pracy ciągłej, tylko raz wykonanej, generować dla Ciebie coś takiego, co ja nazywam pewną reklamą. Czyli może dawać do zrozumienia pewnym osobom, że jesteś w tym biznesie, może ich zainteresować, ty nikomu nic nie musisz na początku tłumaczyć. Jeśli zgłoszą się do ciebie osoby, zgłoszą się całkowicie zainteresowane, już nie takie niechętne, jak często się też z tym spotykamy, nie sceptycy, ale osoby, które faktycznie chcą do ciebie dołączyć. Ciekawa sprawa, prawda? Oczywiście, że tak. A więc przejdźmy już od tego ogółu, takiego wstępu, do szczegółów. W pierwszej kolejności, co potrzebujemy zrobić, to zalogować się na nasz panel, czyli panel ff24.eu. Na pewno ten panel już byłeś, ponieważ powinieneś już być na nim zarejestrowany, powinieneś mieć już ten panel w zakładkach. Jeśli oglądałeś moje poprzednie wideo na temat zakładek, to liczę, że ten panel i jego adres tam się znajduje. Więc pokażę Ci jeszcze raz, jak tam wejść. Akurat jestem teraz w przeglądarce Chrome. Klikam lewym guzikiem myszki w listę moich zakładek, ponieważ posiadam więcej aniżeli by mogło się zmieścić w tym miejscu, tak? Tutaj jest rozwijana lista kolejnych zakładek. Przejeżdżam scrollem, czyli tym, co się znajduje pomiędzy dwoma przyciskami myszki w dół, a następnie wybieram adres panelu, który umieściłem już kiedyś sobie w zakładkach. Klikam lewym guzikiem myszki, następuje ładowanie i logowanie moje do panelu. Ja akurat mam ustawione bodajże automatyczne logowanie. No, jestem automatycznie zalogowany. Musimy chwileczkę poczekać, aż to wszystko się tutaj załaduje. Mam już wcześniej otwartą nawet stronę, to może do niej przejdę. Jesteśmy więc w panelu aktualności, to też warto śledzić, ponieważ tutaj są najnowsze rzeczy tak naprawdę z życia naszej społeczności. No, akurat informacje o wtorkowych, cyklicznych prezentacjach, na których tak naprawdę liderzy przedstawiają ideę naszego biznesu, przez co tak naprawdę ty sam jesteś w pewien sposób odciążony, abyś sam, nie mając wielkiej wiedzy, mógł zacząć już funkcjonować w tym biznesie. Dlatego funkcjonują te prezentacje. I właśnie na ich temat dzisiaj będziemy jeszcze troszeczkę mówić. A więc w pierwszej kolejności najeżdżamy na profil, otwiera się pasek bez klikania nawet, następnie przejeżdżamy stronę do promocji, otworzy się kolejne propozycje.
Przejeżdżamy na banery i butony i w tej chwili klikamy lewym guzikiem naszej myszki. Następuje ładowanie. Za momencik powinna otworzyć się strona, która będzie nas tak naprawdę interesowała. I to, co dzisiaj zobaczysz, jest naprawdę genialnym sposobem na to, aby generować, a wręcz wyszukiwać osoby zainteresowane, ponieważ taka informacja pojawi się. Czego potrzebujesz? Tak często od tej strony teraz też można spróbować podejść, mianowicie potrzebujesz własnej strony internetowej. Swojej własnej strony, własnego bloga. Jeśli funkcjonujesz w internecie, korzystać z usług TWR Power System, powinieneś taką stronę mieć już wykonaną. Mam nadzieję, że masz. Jeśli nie, jest to Twoje pierwsze zadanie do wykonania, ponieważ to całkowita podstawa do tego, żeby funkcjonować w internecie i budować własną markę. I zakładam, że ta strona jest już wykonana. Jeśli nie, przejrzyj tutaj zakładki narzędzia, w których otrzymasz dokładne informacje, jak krok po kroku tą stronę czy bloga założyć. Widzisz, tutaj wszystko tak naprawdę nagraliśmy. A wszystko po to, abyś Ty miał materiały szkoleniowe, abyś Ty wiedział, jak to zrobić, aby osoby, które dołączą, mogły też się tego nauczyć. Nie mamy z tego żadnych dodatkowych profitów, robimy to wszystko dla Ciebie. W porządku. Przejeżdżamy na razie w dół. I tutaj rzecz, która nas interesuje, mianowicie banery i butony, i my wybierzemy właśnie kod HTML, który przygotował dla nas Tomek do promocji na naszej stronie właśnie, naszych szkoleń cotygodniowych, wtorkowych. My na tych szkoleniach mówimy jasno, po pierwsze osoba, która kliknie w taki baner, zapisze się u niej w pliku cookies twój właśnie nick, tak, twój login, czyli rejestrując się, zarejestruje się pod twoje konto. My działamy jak najbardziej etycznie, tak więc wybieramy baner, który nas interesuje. Ja już wcześniej sobie upatrzyłem jeden, mianowicie ten, czyli tak naprawdę, aby wstawić go na stronie internetowej, jeśli chcemy wstawić go na jakimś forum w naszej stopce, to kopiujemy ten adres. Natomiast jeśli chcemy go wstawić na stronie internetowej, kopiujemy ten adres. Czyli w tej chwili klikam lewym guzikiem naszej myszki, tutaj w ten cały pasek znajdujący się, prawym, przepraszam, guzikiem naszej myszki, następnie lewym guzikiem klikam w zaznacz wszystko, zaznacza się cały tekst. Teraz mógłbym użyć skrótów klawiszowych, o których mówiłem, czyli Ctrl C, Ctrl V, natomiast w tej chwili jeszcze kliknę prawym guzikiem i naciskam kopiuj. Ok, mamy skopiowany tak naprawdę kod, który sprawi, że na naszej stronie będzie wyświetlał się ten właśnie baner. Spójrz, Maciej Mazur to tak naprawdę kod do mojego konta, tak? Czyli tak naprawdę ktoś klikając już w ten baner będzie miał zapisany plik cookies z że tak jakby rejestrując się będzie rejestrował się pod moje konto. Ok, w porządku, natomiast ty logując się masz tutaj własne dane, tak? Tomek wykonał gigantyczną pracę, żeby to wszystko działało i działa. W porządku. Następną rzeczą, którą musimy zrobić, musimy zalogować się właśnie na nasz panel. Znaczy nie nasz panel, tylko przepraszam, na naszą stronę internetową, czy to blog. Ja tutaj mam otwarte dwie moje strony, które tak naprawdę zaczynają funkcjonować. Jedna to jest ja.start.edu.pl i tutaj zamieszczam akurat porady techniczne związane z funkcjonowaniem w internecie, jak zacząć funkcjonować. Polecam Ci też dodanie do zakładek, abyś odwiedzał. Są tutaj ciekawe materiały, nowości. Natomiast druga to jest maciejmazur.pl i to jest bardziej mój blog ekspercki, który będzie promował moją markę w internecie. Natomiast na początku właśnie przejdziemy i umieścimy ten baner na tej stronie. Żeby zalogować się na nasz panel, jeśli masz już swojego bloga, na pewno wiesz, że musisz wpisać wp-admin, a następnie zalogować się na panel WordPressa. Czyli po znaczniku slash wpisujemy wp-admin i klikamy Enter. Następuje ładowanie, później jeśli nie masz ustawionego automatycznego logowania się, musisz wtedy się zalogować i przechodzisz w kokpit. Następną rzeczą zjeżdżamy suwakiem w dół, którą musimy zrobić, mając już skopiowany tamten kod. Przeskoczyliśmy, tak jak widziałeś tutaj, tylko zakładkami, o których też już wcześniej mówiłem. To tutaj odnośnik w wyglądzie, czyli prawdopodobnie u Ciebie to będzie wyglądało w ten sposób. Otwieramy suwakiem wygląd, a następnie klikamy lewym guzikiem, tak, lewym guzikiem w wygląd, a następnie lewym guzikiem w widgety. Są to różne właśnie takie dodatki, które można wstawić i które będą widziane na naszej stronie. Widziałeś już, jak już moja strona wyglądała wcześniej. Ja ją jeszcze scrollem w tej chwili otworzę, za chwilę ją otworzę w nowym oknie, żebyś zobaczył, jak będzie wyglądała później. Natomiast w tej chwili interesuje nas z widgetów coś takiego jak tekst, czyli dowolny tekst lub kod HTML. Przytrzymując lewy guzik myszki, czyli klikam na tekst, przytrzymuję lewym guzikiem myszki, przeciągam to do góry, żeby znaleźć się na samej górze i móc wstawić go na naszą stronę. A więc tutaj ten widget tekst wprowadzam do mojego sidebara. Tu możesz mieć różne nazwy wpisane, natomiast musisz po prostu go tutaj przenieść, przytrzymując cały czas guzik, a następnie on się automatycznie otworzy. Klikasz prawym guzikiem w to pole i wybierasz wklej, klikając w to lewym guzikiem. Spójrz. W tej chwili skopiował nam się cały adres HTML, ten kod HTML do naszego banera. Przyjeżdżamy w dół i klikamy lewym guzikiem w zapisz. Następuje zapisanie i za chwilę zobaczymy, jak wygląda nasza strona po zapisaniu.
Odświeżam. Spójrz. Widzisz? Banner. Przejedź. Jeśli przejechałeś, powinieneś w dolnym lewym rogu u mnie zobaczyć kod, że to jest kod polecający moje konto. Fajna rzecz, prawda? W tej chwili odwiedzającym moją stronę nie są w żaden sposób atakowani reklamami a propos TWR-u, natomiast jeśli widząc, że korzystam z tych narzędzi, nagrywam o nich też filmiki, mogą jednocześnie dowiedzieć się więcej, udając się na prezentację. Jeśli klikną, wtedy zostaną przekierowani na prezentację i mamy już ludzi, którzy faktycznie mogą w przyszłości do nas dołączyć, przy tym nie reklamując tego w sposób aktywny, tylko pasywny. Mam nadzieję, że ten film szkoleniowy pomoże Ci się, pomoże Tobie, przepraszam bardzo. Pozdrawiam bardzo serdecznie, do usłyszenia, Maciej Mazur.